Niedoświadczeni żołnierze amerykańscy, mimo morderczego ostrzału, strzał z bazuki nie mógł zlikwidować ciała. Niemiecka armata, którą, która trzymała pod ogniem amerykańskich żołnierzy, w wyniku bohaterskiego czynu amerykańskiego szeregowego kowboja została zniszczona, co umożliwiło amerykańskim żołnierzom oskrzydlenie przeciwnika, wystrzelenie skrzydło, przerwało układ natarcia i pozwoliło w niemieckie pozycje. Należy wspomnieć, że bardzo trudny teren, w którym walczono, uniemożliwił wojskom amerykańskim wprowadzenie ciężkiego sprzętu. Stąd nie można było liczyć na wsparcie broni pancernej, nie bardzo ze wsparciem medycznym. Wszystko trzeba było robić przy pomocy lekkiego sprzętu.
Na przykład samochodów Dodge, które widzicie Państwo przed sobą, oraz własnych nogach i barkach sanitariuszy, którzy dokonywali heroicznych czynów, aby ratować życie rannych żołnierzy. Amerykanie wyszli z skrzydło Niemcom, otoczyli ich praktycznie. Kolejni, kolejni czołgi do tyłu, ale sytuacja jest tragiczna. Czyżby to już koniec? Niemieccy żołnierze przestali odpowiadać ogniem. Widać, że opuścili swoje stanowiska. Amerykanie jeszcze próbują czyścić teren. Bronią się jeszcze pojedyncze stanowiska niemieckie. Wstrzymać ogień. Ostatnie niemieckie stanowisko zostało zdobyte. Następuje przeszukiwanie nieprzyjacielskich stanowisk, szukanie ostatnich żywych od, od, obrońców.
Kolejna pozycja na drodze trzydziestej szóstej teksańskiej została przełamana. Amerykanie w czasie tej bitwy, a szczególnie właśnie Dywizja trzydziesta szósta, została trzykrotnie wyróżniona za swoje bohaterskie czyny, a żołnierz, który zlikwidował nieprzyjacielskie stanowisko armaty przeciwlotniczej, szeregowiec William Crawford z Colorado, dzięki swojemu bohaterstwu, własnej inicjatywie, dokonując tego czynu, otworzył drogę swoim kolegom do niemieckich pozycji i za to, za ten czyn, którego dokonał, został odznaczony najwyższym amerykańskim orderem, medalem honoru. trzydziesta szósta pewnie nie, nie przypuszczała, że weźmie jeszcze udział w dramatycznych wydarzeniach, że w czterdziestym trzecim roku, pod koniec czterdziestego trzeciego roku, jeden z Niemców próbował uciec, widać mu się nie udało, ale wracając do, do tematu, że w czterdziestym trzecim roku, pod koniec, w grudniu, będzie brała udział w dwóch morderczych bitwach, a właściwie jednej wielkiej operacji, kiedy najpierw będzie próbowała zdobyć miejscowość San Pietro przed linią masywu Monte Cassino i następnie, chcąc zbliżyć się do niemieckich pozycji pod Cassino, przejedzie krwawą łaźnię nad rzeką Rapido, ale to dopiero przed nią. Teraz są zwycięzcami, są już można powiedzieć weteranami, powąchali pierwszego prochu i poczuli pierwszą krew. Dziękujemy. Dziękujemy bardzo.